Cześć, z tej strony Gofer, a w dzisiejszym odcinku zagramy na rapach i trochę wydamy oraz może zarobimy i potem znowu to wydamy. Ponieważ jak widzicie, tutaj mamy... Czekajcie teraz. Teraz będzie to lepiej widać, po prostu czat wyłączyłem. Po, w rogu mamy trzysta dwadzieścia siedem tysięcy, co myślę, że jest całkiem dużo. No tak, przecież wyłączyłem właśnie czat, żeby ludzie nie spamili, ale to nieważne. Tu gdzieś były topki. Nie, to jest topka levelu? trzynasty? Jej. Otworzonych skrzynek, okej, topka klanów, topka czasu, topka rankingu, topka zabójstw, jest topka kasy, jest topka kasy. No co nie jest aż tak mało, patrząc na to, że top dziesięć na przykład ma dziesięć milionów, więc coś tam z tego mam. A teraz włączę czat. Dobra, czat włączony i po pierwsze, jakbym miał jeszcze zarobić i wiem, może to się dzieje, wiecie, na razie nic nie widzicie w moim ekwipunku, ale teraz, po pierwsze, zobaczycie inne itemy, ponieważ mam też swoje itemy, nie licząc tych właśnie, które odebrałem, bo mam inne. Tym teraz mam kolejny fragment kosmosu, ponieważ bierzemy to, no ja tu byłem przygotowany na coś takiego, otwieramy, mamy dziesięć fragmentów kosmosu i każdą duszę. I klucz czasu, i monetę klanu. Ale co nam da każda dusza? Już wam mówię. Podchodzimy sobie tu. Nie, to, to, to nie tu. Podchodzimy sobie tu i możemy zrobić coś takiego. Kula wzmocnienia, niby mógłbym to użyć na ten mieczyk, ale to kompletnie nie jest opłacalne, dlatego chciałbym zdobyć jak najlepszy mieczyk. I ta kula jest warta trochę. No i ją będę chciał na to wykorzystać. Dlatego właśnie po to będę zbierał tą kasę, żeby zdobyć jak najlepszy mieczyk. Hmm. Więc to sobie odłóżmy na razie. Ale możemy sprzedać wszystko i użyć po prostu wszystkiego, by zdobyć ten kluczyk. Obecnie itemy trzynastki są praktycznie bezwartościowe, ponieważ każdy zaraz będzie miał te wszystkie itemy, więc itemy poniżej tego też wolę sobie odłożyć do shulkera. Wszystko, co ma jakąkolwiek wartość, to sobie biorę. No bo na razie nam się nie przyda. Znaczy, wszystko, co ma jakąkolwiek wartość, to biorę, bo nam się przyda właśnie. Nie potrafię czasami, wiecie. Zapominam sam, o czym mówię. Dobra. Sprawdźmy rynek. Co moglibyśmy kupić, jaki mieczek i tak dalej. No bo na pewno byśmy mogli kupić mieczyk Tobiasza, to wiem. Bo tyle jest mi nawet lepszy niż Tobiasza.
Okej, tu już są, że ludzie... Okej, za pięćset siedemdziesiąt tysięcy jest lepszy mieczyk. Więc my to jesteśmy w stanie ogarnąć. Wystarczy, że to wystawimy po prostu delikatnie po niższej cenie. Bo sprawdźmy... Oj. Ile są warte tutaj najmniejsze? dziewiętnaście osiem. Wystawimy to po dwadzieścia albo tak dziewiętnaście może w sumie jednak. Bo za dziewiętnaście to zejdzie po dwóch sekundach. Prawdopodobnie. To nie jest. Czasami trochę dłużej to zajmuje. No bo jeszcze teraz nikt nie kupuje nic. A ja teraz mogę więcej slotów. Mogę wszystko od razu ustawić. No tak. No już widzę, że się sprzedają rzeczy, więc wszystko dobrze. Więc ja to wszystko, wszystko po-, powystawiam. Chyba wszystko się sprzedało, ale teraz wystawimy dodatkowo kluczyk czasu. A to jest warte jakieś piętnaście tysięcy, więc to raczej nie za dużo nam da. Więc dzięki temu dobijemy całkiem sporą liczbę kasy. I po pierwsze, na co to będziemy mieli wydać? No bo właśnie sprawdźmy czy wszystko. Nie wszystko! Jeszcze jeden ten i tu są słabe itemy akurat. To wystawiałem, bo tak. Bo miałem tak naprawdę całego seta czternastkę, tylko to sprzedałem. Więc no. Z czternaście tysięcy to sam chyba kupię. Nie ma już tego przedmiotu, okej. Dobra widzowie. Patrzymy, czy kluczyki na przykład ile kosztują. To widzę, że strasznie drogie. I dwieście tysięcy do Gwiezdnej. Wielkanocny, tak. Wielkanocny event to już dawno, dawno raczej. No i dobra, czy coś w tej jest warte dwieście tysięcy? Więc tak, to jest warte dwieście tysięcy, to jest ponad dwieście tysięcy, no to wiadomo, że itemy Mikolca nie są warte nawet stu tysięcy. To jest warte dużo, to jest dużo i to jest dużo i to jest dużo. Więc czy my chcemy tyle wydawać? Czy wolimy wydać na jakiś lepszy mieczyk? Właśnie, musimy coś sprawdzić, widzowie. Jeśli chcemy zdobyć dobry mieczyk, lepszy od tego, to ile kosztuje upgrade? No dobra, lepiej kupywać, bo nawet na rynku teraz nie wiem, czy uda nam się kupić za tyle. Właśnie, to jest dobre pytanie. Czy, naj... czy uda nam się tylko piętnastkę kupić? Za sto dziewięćdziesiąt tysięcy. pięćset pięćdziesiąt jest warte ty... Aha. Dobra. To plan jest taki, kupujemy to. Mamy najlepszy mieczek, jaki na razie możemy mieć. No bo na lepszy widzę, że nas nie stać. Więc widzowie, wiadomo co zrobimy. Naprawdę, ja chcę to zrobić. Ja nie mogę.
Hmm, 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 hmm. Dobra, jeden swój klucz czasu może zostawię, albo... Nie, widzowie, ten kluczyk czasu zostawiam. Z jednego bardzo ważnego powodu. To będzie niedługo bardzo dużo warte. To bardzo, bardzo, bardzo dużo warte. Więc bierzemy kluczyk, bierzemy ten, cyk. Właśnie wydałem dwieście tysięcy na ten kluczyk, na co zbierałem bardzo dużo. Z animacją otwieramy. Tak naprawdę to zrobiłem. I zobaczymy, co wydropimy. dwadzieścia tysięcy. dziesięć razy mniej. Dobra, dobra. A co jest w skrzynce czasu? To jeszcze mnie interesuje. Najwyżej po prostu stracimy wszystko. To nieważne. Um. Mhm. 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 Dobra. Otwórz z animacją. Co ja zrobiłem? Ja jedno, jeden fragment kosmosu. Ja widzowie. No, galaktyczna właśnie minęła. Nie, dwa, fra nie, dwa fragmenty kosmosu. To chyba też sobie zostawimy. Kulę wzmocnienia nie chcę używać na tym mieczu, bo miałem na to użyć. Na miecz najlepszy, jaki nam się uda. Kolejny jest warty pięćset ileś tysięcy. I raczej nie ma szans, żebym wydał na to. No bo to jest strasznie dużo. Naprawdę, uwierzcie mi, pięćset tysięcy to jest giga dużo. Najlepszy mieczek jest warty dziewięć milionów. Ojej. Le- oczywiście ulepszenie tego tutaj kosztuje. Więc mam mieczek piętnastkę. Prawdopodobnie niedługo będę musiał go sprzedać, bo zaraz to będzie nic nie warte. No ale to nieważne. Ale póki jest event, to pójdźmy sobie tam. Może coś uda nam się nagle zdobyć, jakiś custom item, ten, ten, coś to będziemy, może nie wyjdziemy aż tak na minus, bo wyszliśmy, uwierzcie mi, bardzo dużo na minus. Jakieś, czekajcie, bo miałem dwa fragmenty, czyli jakieś dwadzieścia tysięcy, wydałem około pięciuset. No, czyli jakieś czterysta ileś tysięcy, coś takiego na minusie jesteśmy. Fajnie. No i już umieramy. Jasne, i nie chcę umierać. <laughs> Dobra, jeśli coś będzie się działo, to wam pokażę, widzowie. Okej, widzowie. Jak myślałem, że coś z custom itemem, to myślałem, że ja sobie, tak, tylko tak mówię, wydropiłem pomarańczowy sok z Yy, tych, siana. No i dosłownie kiedy miałem jakąś sekundę, typ przyszedł, prawie umarłem. Więc to jest warte jakoś sześćdziesiąt tysięcy. No i dobra, powoli się odkujemy. Jej. Plus mamy jeszcze w tym trochę kasy, więc plus sto. Więc może aż tak źle nie jest, jakbym to wszystko posprzedawał, ale kulę wzmocnienia ewidentnie trzeba użyć na giga dobrym mieczu. No bo jakbym miał tak siedemnastkę co najmniej, na siedemnastce mógłbym użyć na spokojnie. Ale na piętnastce to tak trochę średnio, bo ile możemy wydropić w ogóle? Ym, kula, wzmocnienia. Kula wzmocnienia, ale ile on, ile ona tam da? A, to w sumie powinno pisać, czy nie pisze? Nie pisze. No to rewelacyjnie. Czekajcie. Nie wiem, widzowie, czy to spróbować, bo to, ten mieczyk w sumie to będzie bardzo dużo warty. Hmm. Dobra, wiecie co robimy to. Zrobię najgłupszą rzecz, jaką chyba mogę. To jest sto tysięcy mniej więcej warte i tak w ogóle to, to się sprzedało. Chyba to zrobimy. Będziemy mieli giga mocny prawdopodobnie miecz. Dobra. Pyk. Nowy bonus jeden procent. Jakie to jest bez sensu. Nie, jeden procent. Nie, jeden, ja wiem co zrobić sobie. Nie, nie, to jest bez sensu. No, wcale nie wiem, gdzie jest mój miecz. To nie jest tak, że właśnie go wystawiłem na rynek, bo byłem bardzo zły. Ponieważ jak ma ten jeden procent, to mam nadzieję, że chociaż za dwieście się sprzeda. Nie mogę wyjść aż tak na minus. No bo to widzicie, tragedia, naprawdę. Załamałem się, jak zobaczyłem, że jeden procent, widzowie. Spróbuję teraz ogarnąć te wszystkie dusze mega tanio. Choć nie wiem, czy się uda. No, ale na razie mamy dwie. Dobra, widzowie, otworzyliśmy trochę skrzynek. Trochę straciliśmy. Mam teraz mało kasy, miałem dużo. Myślałem, że będę miał giga mocny mieczyk, a wpadło jeden procent. Naprawdę, to było strasznie mało. No dosłownie najmniej co mogło chyba, bo zero procent chyba jest niemożliwe. A jakby było, jakby było możliwe, to prawdopodobnie by dropnął. Więc no, tyle w tym odcinku. Jeśli będziecie chcieli do mojego klanu, bo widzicie, to mam klan gofry, no to... O, o, mam kolejne dwa. W opisie będzie link do mojego serwera Discord i tam możecie pisać do mnie, że, jeśli chcecie dołączyć. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.